Construcción se inició en el siglo catorce. Atrévete a visitarla más tarde y deslumbrarte con su infinito interior adornado por talla dorada. Sur le côté droit, nous pouvons observer la maison des douanes.
eighteen seventy-five by the French engineer Jean F G Colson and renovated by the
Rejsiki stateczkami ładnie. Niedrogie, bo sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Ładne, kolorowe budyneczki.
Up ahead we can see the imposing Alameda.
Edificada en mil setecientos setenta y seis con el fin de sustituir la capilla de la Cofradía de las Almas de difuntos en el Su aparición
U góry wieżyczka ładna. Tutaj już kończymy powoli podróż. Płynęliśmy promem, żeby zobaczyć sześć mostów.
Liczyłeś mosty, czy cię oszukali?
Dopływamy. A tutaj mamy bareczki, które czekają na wpłynięcie z winem. Czekają do winiarni. Również na most można dojechać sobie kolejeczką. Tu jest taki króliczek na rogu budynku. Bardzo ładny.
No tak, no kasa się musi zgadzać, tylko
Ładna fontanna. Jaki czysty ryneczek w Portugalii, nie jak w Maroko. Czyściej niż u nas w ogóle. Naprawdę ładnie. Naprawdę nikt nie szarpie. Nie naganiają do kupna jak w Maroku. A jakie ryby tutaj są. W ogóle nie szarpią jak w Maroku. Naprawdę bardzo ładne wina. Wina, oliwy różnego rodzaju. Tuńczyk, dużo ryb w puszkach, czekoladki.